Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka Kariery Przebudowy. Tym razem jesteśmy w Zabrzu. Pamiętajcie, że partnerem odcinka jest Betfan, zakłady bukmacherskie. Jak macie ochotę, możecie zarejestrować się oczywiście z moim linkiem, który jest w opisie. I także pamiętajcie, żeby napisać kod ahito, będę wam wdzięczny przy rejestracji. Oczywiście życzę wam dużo szczęścia, a teraz zapraszam do odcinka. Czternastokrotnym mistrzu tego kraju, szesnastokrotnym zdobywcą pucharu oraz ta niesamowita przygoda w europejskich pucharach. Przychodzimy tutaj, żeby odbudować tą potęgę, żeby wreszcie fani Górnika Zabrze byli dumni z tego, co tu się dzieje w tym zespole, wreszcie mieć odpowiedni pomysł, ale także wzór do naśladowania na następne lata, żeby to od nas uczyli się, jak buduje się zespół, ale jak gra się w europejskich pucharach. Czy dokonamy tego? Zobaczymy oczywiście, będziemy się starać jak najlepiej przebudować ten zespół. Jak możemy zauważyć, mamy idealnie zbudowany skład pod ustawienie cztery cztery dwa. Może was to zaskoczy, ale wydaje mi się, że to jest właśnie skład i ustawienie, jakie powinniśmy grać w Zabrzu. Kasper Chodyna do nas przychodzi. To jest bardzo ciekawy zawodnik na prawą obronę. Zawodnik, który jest wyróżniającą się postacią w naszej lidze. Zawodnik, wydaje mi się, że z całkiem sympatycznym potencjałem ludzkim. Jestem ciekawy, jak to wszystko będzie wyglądać. Oczywiście, jak spodoba Ci się ten film, zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj ten kanał po więcej materiałów, ale także napisz w komentarzu załoga, a będę wiedział, że oglądasz ten materiał. Legia Warszawa na pierwszym miejscu i to jest ten problem, że Legia, Lech Poznań są bardzo mocni w Ekstraklasie. Wiemy doskonale o tym. Dlatego przebić się pomiędzy nimi będzie bardzo ciężko, ale na szczęście aktualnie idziemy w tym kierunku, żeby zdobyć wicemistrzostwo kraju. Aleksander Buksa, sześćdziesiąt trzy overalla, osiemnaście lat, może być ważnym diamentem w mojej talii kart. Zauważcie, że jednak tych napastników jakichś specjalnych nie mamy, a tutaj Buksa naprawdę może to wszystko rozwinąć, zwłaszcza może rozwinąć się przy boku Podolskiego, który będzie dawał te idealne prostopadłe piłki, który ma bardzo ważną rolę w moim zespole jako taki wolny strzelec. My zajmujemy trzecie miejsce, tak jak mówiłem, Legia, Lech Poznań mogą nas wyprzedzić z tego powodu, że mają lepszą kadrę, ale przede wszystkim także mają lepszy aktualny potencjał ludzki. Z tego powodu, że jednak budują tę organizację od wielu, wielu lat i w tym momencie, no to niestety nie dorastamy im do pięt. Ale trzecie miejsce to i tak jest wielki sukces trójce, czyli brązowy medal, a przede wszystkim będziemy mogli zagrać w lidze konferencji, a to już niestety nie mogę się doczekać z tego powodu, że sezon się zakończył. Jeszcze długo musimy w gabinetach popracować nad transferami, musimy się zastanowić, kogo możemy zatrudnić, a kogo zwolnić. Niestety Łukasz Podolski nie wiadomo, czy zostanie w Górniku Zabrze z tego powodu, że chce odejść.
Zagrał tutaj sezon, złożona obietnica oczywiście, że kiedyś tutaj wróci. Wrócił na jeden sezon i niestety dostałem komunikat, że rozważa odejście. Czy to do swojego rodzinnego miasta, czy także zakończenie kariery, ale to oczywiście po zakończeniu tego sezonu. W tym momencie, na początek drugiego sezonu, mamy pięć milionów budżetu. Całkiem dużo, patrząc na to, że możemy zatrudnić dwóch, trzech naprawdę dobrych zawodników, no to już daje nam szansę na walkę nawet o mistrzostwo w tym sezonie. Fernandez do nas przychodzi, portugalski bramkarz, jako wolny zawodnik, tak samo jak Łukasz Poręba. To, co mnie bardzo zdziwiło, Zagłębie Lubin stwierdziło, że bardzo dużo zawodników, którym kończyły się kontrakty, nie podpiszą. Tak samo jak Poręba, na przykład tak samo jak Hładun odszedł z tego zespołu. I szczerze mówiąc, w Porębie widziałem takiego dosyć fajnego, stabilnego, defensywnego pomocnika, którego potrzebuję. Sebastian Kowalczyk to jest naprawdę duży transfer za dwa miliony, ale to jest zawodnik, który idealnie będzie mi pasował. To jest zawodnik, który potrafi grać pod, na, pod pressingiem poszczególnych zawodników, ale także budować pozycję zespołu całego, więc naprawdę będzie ważnym elementem, tak samo jak Maciej Żurawski do nas przychodzi za prawie także dwa miliony, więc naprawdę Pogoń Szczecin sprzedała dwóch świetnych zawodników, a my zyskaliśmy za duże pieniądze dwóch kluczowych zawodników tego sezonu. Maciej Żurawski może grać S P O, ale wydaje mi się, że jako S P D czy S N naprawdę sobie poradzi, więc naprawdę to jest zawodnik uniwersalny na praktycznie każdą pozycję w środku pola. Także możecie zauważyć, że Jimenez naprawdę ważną rolę dostał w tym sezonie, jako ten najważniejszy zawodnik w ofensywie, miał zastąpić Podolskiego. Jestem ciekawy, czy mu się to uda. Piast Gliwice zajmuje pierwsze miejsce, my zajmujemy drugie, trzydzieści sześć punktów. Tu możecie zauważyć, że w grupie H, choć naprawdę walczyliśmy, to niestety przegraliśmy i zajęliśmy czwarte miejsce. Trzy remisy, jedno zwycięstwo, dwie porażki, ale pokazaliśmy się naprawdę z dobrej strony, taka nauka na przyszłość, jak ogrywać te większe marki, także jak reprezentować polskie barwy na arenie międzynarodowej. Nie zawiedliśmy, byliśmy jedyną drużyną, która dostała się na europejskie puchary i tu była nasza szansa w tym sezonie na zdobycie mistrzostwa. Niestety Lech Poznań nadal okazał się zdecydowanie lepszy od nas, aż o osiem punktów. My zajęliśmy drugie miejsce, więc jesteśmy wicemistrzem kraju, srebrne medale dla nas, ale cały czas coś brakuje w Pucharze Kraju. Niestety odpadliśmy z Jagiellonią po rzutach karnych. No i tu możecie zauważyć wszystkie nasze transfery tego sezonu. Jak możecie zauważyć, Jimenez odchodzi z tego powodu, że nie chciał podpisać z nami kontraktu. Trochę go rozumiem z tego powodu, że naprawdę wiele lat już spędził w Zabrzu, chciał zmienić otoczenie, gdzieś tam nie mógł się dogadać z dwoma zespołami i chciałem go sprzedać, wiedzieli wszyscy, że chce odejść, dlatego odszedł za darmo z tego powodu, że wykorzystali to, że zawodnik chciał odejść.
A my nie mogliśmy go sprzedać za fajne pieniądze. Fajnie, że Sanogo się rozwinął i także strzelił dwadzieścia pięć bramek, to pokazuje naprawdę wielki potencjał tego zawodnika. Tu oczywiście możecie jeszcze raz zobaczyć tabelę. siedemnaście zwycięstw, dziesięć remisów, siedem porażek, naprawdę stabilny sezon. No i tutaj jeszcze skład aktualny naszej drużyny, jak możecie zobaczyć, Kowalczyk, Nowak na skrzydłach, którzy bardzo często schodzą z środka, Jimenez, Sanogo i naprawdę dobrze to wygląda. I tutaj kolejny sezon i jak możecie zauważyć, Bianco do nas przychodzi, osiemdziesiąt overalla, bardzo ważny transfer z wolnego rynku, więc zawodnik, który możemy po pierwsze za bardzo duże pieniądze sprzedać, ale także będzie naszą istotną, kluczową kartą w tym sezonie. Oliveira do nas przychodzi, siedemdziesiąt overalla, jak na bramkarza to jest naprawdę solidny, rezerwowy aktualnie z tego powodu, że ten Portugalczyk wydaje się lepszy. Curtis Daniels odchodzi zaś, przychodzi do nas za całkiem fajne pieniądze, oczywiście tylko pensja z tego powodu, że to był wolny zawodnik, a siedemdziesiąt jeden overalla to jest naprawdę solidnie. Kamil Grabara siedemdziesiąt trzy overalla przychodzi do nas za całkiem fajne pieniądze, patrząc na potencjał tego zawodnika, no to na pewno może się rozwinąć do osiemdziesięciu overalla, a w tym momencie będzie naszym najlepszym bramkarzem. To, co jest ważne, to naprawdę mamy jeszcze dosyć mądrze zbudowaną, mądrą kadrę i przez to będziemy mogli walczyć w najbliższych latach jeszcze cały czas o to mistrzostwo i gdzieś nie skończy się ten projekt po tym ostatnim sezonie. Aktualnie zajmujemy szóste miejsce, co było dosyć dużym rozczarowaniem dla wszystkich fanów, ale wyszliśmy z grupy, więc troszkę poświęciliśmy ligę, żeby skupić się na tych europejskich pucharach, żeby tutaj zagrać dobrze, a na przykład walczenie z Arsenalem tam w Anglii i zremisowanie z tym zespołem pokazuje, że naprawdę przeszliśmy dosyć długą drogę przez te wszystkie lata i wyglądaliśmy coraz lepiej. Wydaje mi się, że ten projekt oparty na zawodnikach do dwudziestego piątego roku życia i znowu wicemistrzostwo kraju, bo niestety nie doszliśmy do Lecha Poznań, który znowu zwyciężył punktowo, choć ta minimalna jest strata, tylko dwóch punktów, jakby była lepsza ta runda jesienna, to przypuszczam, że bylibyśmy w stanie awansować dalej, a tu możecie zobaczyć, że doszliśmy aż do ćwierćfinału Conference League, ale niestety Frankfurt, który jest zdecydowanie bardziej doświadczoną drużyną, ograną na arenie międzynarodowej, ale także ograną na najwyższym poziomie stresu, bo grając z Bayernem Monachium czy z Borussią Dortmund zupełnie inaczej funkcjonujesz. My niestety troszkę się przestraszyliśmy. Zagraliśmy fajny dwumecz, padało dużo bramek, ale niestety odpadliśmy. Szkoda, bo naprawdę tam w pewnych momentach była szansa na pokonanie tej drużyny, ale niestety gdzieś tam psychicznie przede wszystkim nie daliśmy rady pójść do przodu. Możecie zauważyć, że dotarliśmy w trzecim sezonie do finału Pucharu Polski, gdzie zagramy z Rakowem. Raków, który nie do końca się odnajduje przez te trzy lata, gdzieś tam gra poniżej swoich umiejętności. Zobaczymy, czy w tym spotkaniu także zagrają poniżej i to my awansujemy dalej. Jak możecie zauważyć, naprawdę ciekawy skład Papszuna, znowu taktyka trzy cztery trzy, więc naprawdę agresywnie wychodzą na nas. No i Górnik Zabrze, który będzie grał cztery dwa dwa dwa.
Tym razem troszkę inne ustawienie, przede wszystkim dwóch defensywnych pomocników. Tutaj się praktycznie nic nie zmienia, to jest stabilna kadra Chodyna, Wiśniewski, Janża, Grabara na bramce, więc tu jest cały czas kontynuacja naszego projektu od pierwszego sezonu. Daniel strzela na jeden do zera, później Nowak w siedemdziesiątej trzeciej minucie na dwa do zera, no i prawdopodobnie to już będzie koniec. Jeszcze rzut karny dla Rakowa, niewykorzystany, później dwa do jednego Lederman w ostatniej minucie i na szczęście my możemy się cieszyć ze zwycięstwa dwa do jednego. Niedużo brakowało, a ten Raków mógłby nas pokonać, szczerze mówiąc mieli dogodne sytuacje, ale Grabara miał także świetny występ, co troszkę mnie zdziwiło, bo uważam, że Kamil Grabara ma potencjał na wielkiego bramkarza w realnym życiu, ale niestety za często popełnia błędy. Tutaj zagrał wyśmienicie, no i dzięki temu możemy podnieść to trofeum. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie o łapce w górę, bo to naprawdę pomaga w rozwijaniu kanału. Ostatnio mój kanał gdzieś tam dołuje w dół. Jest to spowodowane tym, co napisałem na karcie ogłoszeniowej, ale także u nas na Discordzie, gdzie gorąco zapraszam, bo naprawdę tworzymy świetną społeczność, jest coraz więcej ludzi, z którymi można pisać, rozmawiać. Także zaczynamy coraz bardziej doceniać ludzi, którzy są już praktycznie od roku czasu, więc naprawdę warto się udzielać. Jak chcecie być w lidze symulowanej piłki nożnej, podejmować decyzje, kogo zatrudniać do zespołu, wybierać trenerów, prowadzić jako generalny menadżer, to naprawdę zapraszamy do ligi, bo cały czas szukamy poszczególnych miejsc, na przykład w tej lidze, ale także naprawdę jest dużo atrakcji, które możecie dobrze wykorzystać czas wolny z nami, więc naprawdę tam zachęcam oraz napisz w komentarzu załoga, a będę wiedział, że pooglądałeś ten film do końca. Tutaj jeszcze dwanaście asyst Kowalczyka, to był naprawdę udany transfer. Dalniec dwadzieścia dwie bramki, Sanogo dwadzieścia dwie bramki, więc na poziom polskiej ekstraklasy naprawdę dobrze to wygląda. Ja się z wami żegnam, no i do jutra, do godziny czternastej. Trzymajcie się ciepło, cześć, cześć.